System zasilania awaryjnego albo po prostu system zasilania off-grid 10 razy tańszy niż ecoflow o większych możliwościach. Po to, żebyś mógł tego używać jako systemu zasilania awaryjnego w domu, ale też na tyle przenośny, żebyś mógł to wziąć ze sobą na działkę, na ryby, na grzyby, na biwak albo na wakacje do Portugalii. Zaczynamy. Pierwszą i najważniejszą rzeczą dla nas jest kawałek sklejki, bo mechanicznie potrzebujemy nasz system na czymś zbudować, tak? Przymocować tak, żeby nam wszystkie elementy nie latały, nie obijały się o siebie i nie robiły zwarć. I do tego proponuję sklejkę 6 mm, kawałek 30 na 50 cm, bo taką mamy naszą przenośność, czyli naszą babciną torbę na zakupy. Te najtańsze torby na zakupy są 30 na 50 cm i nam to idealnie pasuje. Stary, bo wysokość naszego akumulator 100 Ah, taki normalny 100 Ah 12 V, to jest 272 mm długości, czyli idealnie nam wchodzi jako 30 cm w poprzek naszej torebki i 20 cm wysokości, tak? I ten akumulator, zanim go wsadzimy, bo jego z kolei do tej sklejki nie mocujemy, bo no, on za dużo waży, nie ma takich mocowań, które by to wytrzymały. Zanim go wsadzimy do naszej torby, ja bym go doradzał okleić własnej roboty pudełkiem tekturowym, dlatego że niestety on posiada, to jest bardzo, <laughs> bardzo wysoko wytrzymały plastik, a o tym kiedyś w innym filmie zrobimy, bo to jest, kurde, i się rozgadałem, bo to jest mieszanina plastików z odzysku i przez to jest no praktycznie niezabijalny, bo ma wszystkie najlepsze cechy, tak jak jest jak stal damasceńska. Po prostu jest jednocześnie i giętki, i trudny do połamania, i jednocześnie jest twardy. Więc niestety jest w stanie przy ruszaniu, przewożeniu przeciąć nam tą torbę w ciągu kilku miesięcy. Dlatego obudowujemy go kartonem, taką normalnie wziętą z Lidla czy Biedronki, kawałkiem kartonu oklejamy taśmą i dopiero wsadzamy do naszej torby. Będziemy oczywiście, jak mamy akumulator, no to potrzebujemy klem, więc dwie najtańsze klemy. Zwróćmy uwagę, że te tanie potrafią mieć inne śruby, inne klucze. Bardzo często to nie jest typowa trzynastka, tylko to jest dwunastka, więc ewentualnie będziemy musieli zainwestować 10 czy 15 zł w zestaw kluczy z supermarketu. I teraz już do rzeczy montowanych na sklejce. I jeżeli ktoś ma mniej pewności siebie, bo do tej pory takich rzeczy nie robił, serdecznie polecam kanał kolegi z Sobotnie Klamotacje. On sobie zbudował sam, zbudował sobie w domu taki system zasilania awaryjnego oparty na UPS-ie. Bardzo, bardzo, bardzo faceta polecam. My to spróbujemy zrobić ciut prościej, bo przyjmijmy, że nie masz w domu lutownicy, nie? Więc jedyne, w co musisz zainwestować, to ewentualnie w takie typowe szczypce elektryczne za 9 zł, które umożliwiają ściąganie izolacji, bo żebyś sobie nie pociął paluchów, próbując robić to nożem, nie?
Przewód czwórka do łączenia, 4 mm kwadrat do łączenia elementów. No i oprócz tego przewody. Jeżeli kupisz inwerter, który od razu ma przewody, inwerter, przetwornicę, która od razu w komplecie jest sprzedawana z przewodami do akumulatora, no to akumulatory łączymy z przetwornicą. Przy akumulatorze, przy jednym z biegunów można dać bezpiecznik, natomiast to utrudnia konstrukcję, więc można, ale jakby jak zrobisz bez, to też będzie działało. System zasilania awaryjnego składa się tak naprawdę głównie z dwóch elementów, czyli naszego magazynu energii, no i przetwornicy i tyle. I teraz dokładamy do tego ładowanie. Dokładamy ładowanie w jaki sposób? Za 40 zł kupujemy solarny regulator ładowania PWM, który umożliwi nam albo ładowanie tego za pomocą panela fotowoltaicznego, albo ładowanie tego z gniazdka z samochodu. Tak? I podłączamy pod wejście PV w tym regulatorze właśnie dwie rzeczy. Panel fotowoltaiczny, czy tam przewody złączkę do przewodów do panelu fotowoltaicznego i złączkę do wtyczki zapalniczkowej 12 V. Jeżeli chcemy rozbudować ten system o zasilanie z 230 V, no to dowolny, najtańszy. Ludzie nazywają to prostownikiem, ale ładowarkę 12 V. Ceny są w tej chwili dzikie, więc to jest około 90 zł. Po zmontowaniu całości, dopiero po zmontowaniu całości podłączamy to do akumulatora, to znaczy wsadzamy do torby, podłączamy do akumulatora. Przetwornica specjalnie jest tak, żeby była na samej górze, żeby poprawić wietrzenie. I mamy system zasilania awaryjnego, mamy stację ładowania, mamy sieć off-gridową. Tak naprawdę to w połączeniu z najtańszym panelem z OLX-a, który niestety właśnie wziął i się sprzedał, to już jest off-gridowy system zasilania. Off-gridowy system zasilania o mocy kilowata, czyli spokojnie lodówka rusza, pompa wody rusza, pełen sinus, no pojemność 1,2 kWh, czyli powiedzmy po stratach, pobierając to dużym dosyć prądem i po stratach na przetwornicy, to będzie poniżej kilowatogodziny, nie? Da się i tak przeżyć. Za 700 zł. I to według mnie nie da się tego nijak przebić. I według mnie wożenie tego po Garażach, windach, schodach jest dużo łatwiejsze i dużo wygodniejsze aniżeli wożenie ecoflow, gdzie dostajemy w prezencie to, że zapala nam się nad głową napis frajer, nie? Więc jakby tutaj nikt nam tego nie będzie próbował ukraść, wyglądamy z tym nieszkodliwie, nikt nie wie, że właśnie staliśmy się energetycznym Supermanem. A co jeszcze musi mieć energetyczny Superman? Co jeszcze musi mieć energetyczny? Energetyczny Superman musi mieć subskrybowywencję! Gdyż albowiem, nie wiem, czy wiecie, tutaj jest taka teoria, załóżcie foliowe kapelusze, jest taka teoria, że TS na klacie piersiowej Supermana oznacza subskrypcję do tego kanału. Tak. Nie kraść babci wózków na zakupy, on kosztuje 45 zł. Chociaż wyobraźcie sobie, to by było niezłe, taka babcia idzie, wiesz, wszyscy myślą, o, znowu idzie wykupić wszystko w Lidlu. A babcia wiezie ze sobą niezależny system zasilania awaryjnego. What? To by było dopiero. Na razie.